Chyba lepszy. Bo to okoń. Dzień dobry, witam Was na czwartym dniu wyprawy. E, mamy dzisiaj cztery metry na sekundę wiatr, e, mamy dziewięć stopni. Jest lampa dla odmiany. Wczoraj był szkwał i w ogóle e, tragicznie deszczowo, no ciężki temat. A dzisiaj jest odwrotnie. Trochę zmieniamy taktykę, zaczynamy od płytkich trzcin e, na końcu jeziora. E, będę łowił delikatnie, e, lżej. Mam nadzieję, że, że to coś da. Zapraszam do oglądania. Powiem Ci, że...
Ale ja tutaj rzuciłem.
Dobrze. Tutaj też miałem kilka brań. Siedzą gówniarze tutaj.
Ja nie dupnę. Wyskoczyli.
Rybki skaczą. Mówię, że rybki skaczą.
Wzięło mi się zdało. To nawet, nawet przyjmie tego? Kompletnie.
O, wie, lepszy jest chyba. Wujek! Chyba lepszy. Bo to okoń. Ja pierdzielę. Hu.
Piękny.
Ale okoń, ja pierdzielę.
To nową też. I mam taką
Chyba życiówka.
samą.
Chyba życiówka. <laughs> Ja pierdzielę.
No taki jak ten,
No nie wiem.
jak ten, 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 ten.
Okoń, życiówka. czterdzieści cztery centymetry. Złowiony na puls shada od Barkleya perłowego. Myślałem, że to niezły szczupak, a to wielki okoń.
Ale pierdoli. No. Może być. Się totalnie w trzcinach siedział.
No widzisz.
Od razu popadł.
No. O, o właśnie. O chwilę, ostrożnie. O, koneczek.
Tak.
Strzynek.
trzydzieści chyba, co? czterdzieści. dwadzieścia, trzydzieści.
Jak?
dwadzieścia dziewięć.
Dwa, cztery, ta, nie, no masz rację.
No dobra. No dwadzieścia.
No, trzydzieści.
trzydzieści.
dwadzieścia osiem.
trzydzieści, dwadzieścia osiem.
Jest! Kurde! Ja. Ależ.
Osiem dalszy.
A nie. <laughs> Jakie sznyty.
Co? Gdzie?
No tak.
Ale gdzie nie widzę?
No.
A, tu.
<laughs> Przeszlifował ją.
No spokojnie. Tak jak nic. Tak.
No tato, do góry. Do góry, do góry. Uff. Podziękowania dla Łukasza za wędkę i kołowrotek pożyczony. Ależ to było mocne przeżycie. Oj ja. Zdjęcie to.
Będziemy go mierzyć teraz. Uwaga. Z góry. No nie.
Ale weź ogon
osiemdziesiąt. No siedem, no osiem.
osiem.
osiemdziesiąt osiem. Dobra, to teraz
osiemdziesiąt osiem. No i tutaj bym nie radził.
aparat teraz weź. osiemdziesiąt osiem. Tu możesz telefon odłożyć. Z której strony by go tu najlepiej wypuścić? Może z tej.
Zanurzyć.
Oj, tak, tak, tak. Długo nie potrzebował. Teraz pa parę słów o tym, jak mi się udało go złowić. Płynęliśmy wzdłuż brzegu, dosyć daleko od brzegu, bo ze trzydzieści metrów. I, i szukaliśmy na, na deeperze. Znowu deeper się przydał. Szukaliśmy na deeperze takich skupisk dosyć dużych, intensywnych i to akurat się wydało trochę mniejsze. Nie takie rozległe jak pozostałe, które widzieliśmy. No i założyłem swoją największą koronną gumę Foxa. A, i dołożyłem jeszcze do niej oprócz ciężarka dwadzieścia gram, osiem gram do ciążenia, żeby szybko uzyskiwała odpowiednią głębokość. I udało się. Hol był krótki, bo ten kij od Łukasza jest przystosowany raczej do sto dwadzieścia. Szczupak miał, miał osiemdziesiąt osiem, ale bardzo jestem zadowolony. Wujek mam. Mała gada. O, na małe kopytko. Myślałem, że okoń.
Że zaczepił.
No ja nie rzucałem ze szczupakiem, bo... O, o.
Jest! Aj, branie ładne.
Nie.
No, pięknie mi ustuknął. Na okonia mi wyglądało. Nagrało się. Było bardzo ryzykowne, bo rzuciłem za drzewo, szybko ściągnąłem i za samym drzewem po prostu go odpuściłem.
Wiedziałem, że złapiesz.
Siedzi.
Ale mu się to nie podoba coś, wiesz? Nie podoba mu się ta współpraca.
Ja bym chciał, żeby on się sam wyczepił, ale widzę, że nie ma z, nie ma z... O, widzisz.
O, ja, ja, ja. Ten rekin przeskoczył. No będzie się przeskoczył. Ale zadał. Daj spokój. Ten, ten się na pewno, ten się na pewno nie wypnie.
Nie! <laughs> Moja ulubiona guma.
Ten się na pewno nie wypnie.
Nie! Jak to się mogło stać? Jak mogłeś? Wszystko było tak umówione. Pięknie.
Ten się na pewno nie wypnie.
Ani też ja go nie wypnę. O, no nie! Idź stąd sobie.
Zeżar gumę. Spokojnie.
O, jak się zmniejszył, jak się pojawił blisko. No widzisz. Kolejny ciekawy dzień za mną, za nami. Kilka szczupaków się zameldowało. Najważniejsze, że udało się złowić dużego toniowca, osiemdziesiąt osiem centymetrów. To trudne łapanie i w ogóle ten wyjazd jest wymagający, ale każda ryba wtedy lepiej smakuje. Zapraszam i dziękuję za wszystkie subskrypcje i komentarze. Pozdrawiam.